Witam wszystkich moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie po raz kolejny na live'iku, moi drodzy, losowanie par turniejowych i zasady turnieju Phoenix Talent 1 to już, moi drodzy, teraz pokrótce przypomnę, w sensie przypomnę, powiem zasady, które będą obowiązywać na piątkowym turnieju Phoenix Talent 1. Piątek, godzina 19:00. Wbijajcie na kanał, bo będzie coś niesamowitego, moi drodzy. Dwa teamy po dwie osoby.
Moi drodzy, szybko wam tu wytłumaczę. Moi drodzy, mamy dwa teamy po dwie osoby, które zaraz będziemy losować. Do tego, do każdego teamu dobierana jest piosenka, która też zostanie wylosowana dzisiaj. I moi drodzy, zawodnicy, którzy są w jednej grupie, jest ich dwóch, śpiewają tą samą piosenkę i to wy będziecie mieli wpływ, jak i oczywiście ja, decydujący wpływ, wy, czyli widzowie, też będziecie mieli wpływ na to, kto zwycięży ten turniej Phoenix Talent 1, bo będzie naprawdę się działo, będzie grubo. Zaraz, za momencik wylosujemy muzyki i drużyny turnieju Phoenix Talent 1. Witam wszystkich bardzo serdecznie, siema Marcelox, siema Młody, siema Chudy, witam Dobra Morda, witam również Karka. Dzień dobry. Moi drodzy, tak dokładnie, długo się nie widzieliśmy. Dokładnie nie ma Piąseta, bo Piąset coś tam, nie wiem, co tam się w ogóle stało, ale nieważne. Moi drodzy, jest ważne to, że zaraz losujemy pierwszych zawodników. Przypominam, czterech zawodników. Marcelox, Chudy, może wam przedstawię ich tutaj tak na szybkości. Dokładnie tak, Wojtek, Marcelox, Chudy i jeszcze jednego osobnika mi tutaj brakuje, czyli Piąseta, więc dołóżmy do tego Piąseta. Mamy czterech zawodników, Wojtek, Marcelox, Chudy i zaraz wlosujemy, kto z kim będzie w grupach ułożony i kto będzie jakie piosenki śpiewał. Moi drodzy, będzie naprawdę turniej, jakiego jeszcze na polskim YouTubie na pewno nie było. Fortnite'owy turniej, Fortnite'owa arena, Fortnite'owe wszystko. Więc chyba czas najwyższy przejść jeszcze do jednej z najważniejszych zasad turnieju Phoenix Talent 1. Moi drodzy, śpiewa jedna osoba z drużyny i druga osoba z drużyny. Po tych występach ja robię wam ankietę i wy decydujecie, kto zdobywa pierwszy punkt z tej dwójki. I ja oczywiście przyznaję ze swoim współprowadzącym też dodatkowe punkty dla tej osoby, która oczywiście będzie dla nas lepiej śpiewała, lepiej recytowała dany tekst. Więc moi drodzy, czas przejść do losowania par turniejowych i sprawdźmy, kto to, moi drodzy, będzie jako pierwszy, więc przechodzimy już do samego losowania par turniejowych. Jesteśmy, moi drodzy, jesteśmy 1, 2, 3, 4. Klasycznie, moi drodzy, będę was pytał, kto będzie z kim w drużynie, ale zanim to, moi drodzy, ja pozwolę sobie pójść po telefon, który znajduje się dosłownie 5 metrów obok mnie, już mam go w ręce i już włączę sobie czat na YouTubie, który będzie mi pomagał wybierać numerki, ale moi drodzy, pierwszy numerek zawsze wybieram ja, więc przyzwólcie mi to, że będę mógł wybrać pierwszą osobę, a pierwszym numerkiem, który sobie wybiorę, będzie to numerek, czekajcie, 20, dzisiaj mamy styczeń 2025 roku. Mamy pierwszy miesiąc, 20 dzień. No to moi drodzy, 2 minus 1 to jest 1, więc wybieramy jedyneczkę, a w pierwszym, jako pierwszy na turnieju piątkowym będzie śpiewał, uwaga, uwaga, kto?
Piąset i on będzie rywalizował z kim? Moi drodzy, wybierajcie na czacie, piszemy 2, 3, 4. Kto będzie, moi drodzy, w drużynie z Piąsetem przez pierwsze, moi drodzy, przez pierwszą turę? 2, 3 czy 4. Kto będzie z Piąsetem? I przypominam, moi drodzy, zaraz będziemy losować piosenki jak i do grup, jak i do finałowej konkurencji, czyli do finału, moi drodzy, bo na finale też będzie inna piosenka niż była, moi drodzy, przyznana zawodnikom w pierwszych turach, więc tak jakby trzy piosenki na jednym turnieju Phoenix. Widzę, że dwie czwórki, więc wylosujemy, mamy nawet cztery osoby na live'iku, więc lecimy sobie ze czwórką, więc z Piąsetem walczyć będzie w pierwszej turze. Wojtek! I tutaj mamy już, moi drodzy, pierwszą dwójeczkę, czyli Piąset będzie rywalizował piosenkowo tutaj, jak to można powiedzieć, moi drodzy, czekajcie, szukam jakiegoś, moi drodzy, słowa. Czekajcie, śpiewająco. O, Piąset będzie śpiewająco rywalizował w pierwszej turze z Wojtkiem. I będzie Piąset śpiewał jako pierwszy, potem Wojtek, a my już przechodzimy do kolejnego duo, a więc dwójeczka to już jest formalność. Marcelox będzie rywalizował z Chudym. Tak prezentują się, moi drodzy, wyniki losowania par turniejowych, więc powtórzmy to jeszcze raz. Piąset versus Wojtek, pierwsza tura. Potem Marcelox versus Chudy. Tak wygląda, moi drodzy, dokładna notka, jeżeli chodzi o losowanie par turniejowych, ale przypomnijmy, że to jeszcze nie koniec. Przed nami wisienka na torcie, czyli losowanie muzyk turniejowych, na które na pewno czekacie. Trzy piosenki, dwie jeżeli chodzi o tury, przykładowo. Lewa strona ma piosenkę, którą wylosujemy zaraz, prawa strona ma piosenkę, którą też zaraz wylosujemy i potem ostatnio zostanie finałowa piosenka, więc zerknijmy sobie jeszcze na, moi drodzy, te muzyczki turniejowe. Ja pozwolę sobie tutaj już wam włączyć, moi drodzy, ekranik, tylko jeszcze coś muszę zrobić, dokładnie tak, już mam to zrobione, więc moi drodzy, przechodzimy do tutaj muzyk turniejowych, już jesteśmy, więc moi drodzy, kto jakie piosenki będzie śpiewał na piątkowym turnieju Phoenix Talent? To pytanie zadaje sobie 90% oglądających. A więc, moi drodzy, wylosuję piosenkę do duo Piąset versus Wojtek. I zastanawiam się, czy wam dać tutaj możliwość wyboru, czy ja wybiorę pierwszą, a wy drugą.
Się tak, moi drodzy, zastanawiam, ale dobra, wybiorę ja pierwszą, wy drugą i lecimy. A więc z piosenką numer 1, którą będą śpiewać Piąset z Wojtkiem i rywalizować o finał będzie... A wybierzmy sobie teraz dwójeczkę. Uwaga, uwaga, pierwsza piosenka. Co to będzie? Co to będzie za hicior polskiego internetu? Miłość, miłość Zakopanem. Piąset oblewa się szampanem. I tak, moi drodzy, jest, mamy pierwszą piosenkę dla Piąseta oraz Wojtka na piątkowy turniej Phoenix Talent. Więc, moi drodzy, rozpoczynamy to. Miłość Zakopanem rozpocznie tą jakże piękną i istną noc Phoenix Talent, więc Miłość Zakopanem, no coś pięknego. Już nie mogę się doczekać, aż Piąset z Wojtiksem będą to pięknie sobie tutaj śpiewać. Więc, moi drodzy, czas przejść do drugiej piosenki, która będzie, moi drodzy, towarzyszyć nam przy drugiej części turnieju, czyli po stronie Marceloxa z Chudym, czyli co będą śpiewać panowie z Marcelox z Chudym, co oni będą śpiewać? Wiemy już, że Piąset z Wojtkiem będą śpiewali Miłość w Zakopanem, ale co będzie śpiewać Marcelox z Chudym i będą walczyć z tą piosenką o finał, zobaczymy. To nie jest turniej, jeżeli chodzi o skilla, to jest tylko i wyłącznie turniej, moi drodzy, śpiewaków. Dokładnie, śpiewaków. Więc, moi drodzy, daję wam teraz wolność wyboru, jedyneczka czy trójeczka, który numer wybieramy? Który numer wybieramy? Jedyneczka czy trójeczka? Wypiszcie na czacie, a ja sobie zerknę, co tutaj za numerki pojawią się na czacie. Let's go, let's go. Widzę, że tutaj Marcelox napisał trójeczkę, Karek jedyneczkę. Przypominam, że wybieramy teraz piosenkę dla Marceloxa oraz dla Chudego w pierwszej fazie turnieju. A ostatni numerek zostanie, moi drodzy, wybrany jako finał, więc finałowa piosenka już zaraz po raz kolejny. A więc piszemy na czacie jedyneczka czy trójeczka i widzę, że jest przewaga trójeczki, więc wybieramy numer, uwaga, uwaga, 3. Więc Marcelox z Chudym na piątkowym turnieju Phoenix Talent będą śpiewać. Uwaga, uwaga. Co to będzie, co to będzie? Dobra, moi drodzy, nie przedłużając, rozpoczynamy. Co to za piosenka się nam tu skrywa?
Jestem muzykantem, konszabelantem. I moi drodzy, trzecia opcja to jestem muzykantem, konszabelantem, więc <laughs> Marcelox z Chudym, mamy dwóch konszabelantów. Gratulacje! Panowie, mamy, moi drodzy, drugą piosenkę wybraną, więc turniej zapowiada się jeszcze lepiej, niż się zapowiadał. I moi drodzy, jeszcze jedna piosenka, czyli piosenka finałowa. Więc zobaczymy zaraz, moi drodzy, kto to zwycięży. Przypominam, że moi drodzy, jestem muzykantem konszabelantem, to nie jest cały utwór, jest to jakaś część, więc to, moi drodzy, maksymalnie 25 sekund tekstu, więc spokojnie wszystkim zawodnikom wyślę ten urywek na PV, więc spokojnie, to nie jest cała piosenka, jak i oczywiście Miłość w Zakopanem. Więc moi drodzy, lecimy sobie z teraz piosenką finałową, którą też będziecie śpiewać, oczywiście zawodnicy będą śpiewać, jeżeli przejdą po pierwszych fazach, czyli Miłość w Zakopanem, jestem muzykantem konszabelantem, moi drodzy, będzie ostro, ostro, więc piosenka z Ojtixem, Miłość w Zakopanem, a Marcelox z Chudym, to dokładnie jestem muzykantem konszabelantem, więc jest naprawdę grubo, ale czas przyszedł jeszcze wylosować tą ostatnią finałową piosenkę na turnieju Phoenix Talent 1, więc nie pozostało mi nic innego, jak odkryć kartę numer 1, więc 5 sekund i odkrywamy. Uwaga, uwaga, finałową piosenką na turnieju Phoenix Talent 1 będzie... Wszystko wytłumaczę na privie, panie Marcelox. Uwaga, uwaga! Finałowi mistrzowie talentowie będą śpiewać? Od samego rana, ajajaj, a to nie było do białego rana? <laughs> Nieważne, ale moi drodzy, bardzo popularna piosenka z donate'ów od samego rana, czy do białego rana, na buzi mam banana, będzie to piosenka finałowa Phoenix Talent 1, więc moi drodzy, jesteśmy, poznaliśmy całą terminówkę, jeżeli chodzi o Phoenix Talent 1, będzie grubo, jak widzicie, piosenki są naprawdę popularne, naprawdę będą grzać, będzie, moi drodzy, ciekawie, jeżeli chodzi o ten turniej. Kto się nie umie doczekać, bo ja już, moi drodzy, nie umiem się doczekać, aż w końcu będę mógł rozpocząć ten turniej, więc losowanie par turniejowych uważam za zamknięte. Trzymajcie się i słyszymy się, moi drodzy, już w sumie na kolejnym live'ie, a na turnieju Phoenix Talent 1 już w piąteczek, więc wszystkie karty zostały odkryte. Jeszcze jedna przed nami, więc obserwujcie Discorda, trzymajcie się i do następnego live'ika, który już jutro. Eluwina!